Witam Cię, siemanko, jest to już ostatni materiał z tej serii, gdzie robię właśnie ze swojego treningu siłowego, jakby pokazuję poszczególne ćwiczenia, jak ja je wykonuję, jak ja ćwiczę, jak to wszystko wygląda, można powiedzieć od zaplecza. Także żeby Wam pokazać, szczególnie tym początkującym osobom, które chcą trenować, czy jest ciężko na tych treningach, czy powinno być ciężko, jak te przerwy wyglądają, jak to wszystko też wygląda tu u mnie w domowej siłowni. Ja już zrobiłem w swoim treningu siedem ćwiczeń, to będą już dwa ostatnie ćwiczenia. Jeżeli poprzednich filmów nie widziałeś, to możesz zapytać o linki albo znaleźć je na moim kanale, ale jeżeli nie jesteś w stanie ich znaleźć, to ja Ci mogę podrzucić film pierwszy, jaki wrzuciłem z tej serii, to jest właśnie rozgrzewka przed treningiem siłowym i rozgrzewka jest bardzo ważna. Zalecam Wam robić rozgrzewkę i tam mówię, jak to właśnie robić tą rozgrzewkę, na czym ona powinna polegać, jakie ćwiczenia. Nie wszystkie ćwiczenia z tej mojej rozgrzewki będziecie w stanie Wy wykonać, ale są ćwiczenia, które możecie robić bez żadnego problemu. Drugi film to było wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, leżąc na tej ławce. I trzeci film to już było, były dwa ćwiczenia w tym filmie pokazane: uginanie nóg na maszynie i wiosłowanie nachwytem sztangi. Czwarty film to już kolejne dwa ćwiczenia: ściąganie na wyciągu i przysiad bułgarski z hantlami. Następny był piąty film, gdzie były już pokazane kolejne dwa ćwiczenia z tego samego planu treningowego: wznosy hantli na boki, jak i zginanie nóg na ławce. I także pięć filmów już na pewno jest na moim kanale. I teraz robię dwa ostatnie, yy, dwa ostatnie ćwiczenia, a będą to ćwiczenia uginanie przedramion, czyli na biceps, yy, i ręka będzie w wsparciu o ławeczkę, dwie serie i dwie serie w wsparciu o kolano i kółeczko to na mięśnie, przede wszystkim mięśnie brzucha, mięśnie pleców, mięśnie ud, mięśnie pośladków. Także takie ćwiczenie złożone. Uginanie przedramion, przedramię oparte o ławkę lub o kolano, cztery serie, dziesięć dwanaście powtórzeń i kółeczko do tego trzy serie, osiem do szesnastu powtórzeń. Taki zakres powtórzeniowy mam, dlatego teraz muszę wyciągnąć tą ławeczkę, tam gdzieś z tyłu jest schowana.
I ciężar roboczy w uginaniu przedramion o ławkę lub kolano będzie czternaście kilo. Serię wstępną, jedną taką zrobię rozgrzewkową dziesięć kilo i później czternaście kilo już roboczo. A jeśli chodzi o kółeczko mięśnie brzucha, już nie będę robił żadnej serii wstępnej, dlatego że w poprzednich dwóch ćwiczeniach miałem jedno ćwiczenie już na mięśnie brzucha, gdzie te nogi tak unosiłem do góry. Dlatego mięśnie brzucha już są przygotowane do treningu. I tak to wygląda. Prawa ręka, teraz lewa. I seria wstępna zrobiona. Dorzucam cztery kilogramy do tego hantla, będzie czternaście kilo i zaraz robię już serię główną. I już mam hantla złożonego. I teraz zakres powtórzeń, jaki ja tu mam? dziesięć do dwunastu. Jest dwanaście. Czuć przepracowanie ręki bardzo dobrze. I pierwsza seria robocza zakończona. Teraz schodzimy na podłogę, robimy kółeczko. Jeszcze się nawodnimy.
Większa dawka wody tym razem. Tyle wody ciało chciało, to tyle wody dostało. Kółeczko oczywiście. Jestem na kolanach i się wyciągam do przodu. I koci grzbiet warto zachować. Nie widać to. Muszę to lekko podnieść. Ten koci grzbiet. O co tu chodzi z tym kocim grzbietem? Głowa, przedłużenie kręgosłupa i jak się ściągamy, to robimy sobie koci grzbiet. Tak to wygląda. Pokażę bokiem. Głowa, przedłużenie kręgosłupa. Już jest faza końcowa, to robimy koci grzbiet. Wypuszczamy powietrze z brzucha, napinamy mięśnie. Wtedy jest dobry skurcz mięśni. I koci grzbiet. Rozciągamy i koci grzbiet. Dobra. Także trochę Wam omówiłem o tym ćwiczeniu. Teraz mam nadzieję, że wyłapiecie, jak ja je robię. Oczywiście na kolanach jestem, stopy sobie unoszę do góry i jestem tylko podparty na kolanach i na kółku. Także lecimy. szesnaście. Wystarczy. Zapisujemy ilość powtórzeń i od razu znowu druga seria na bicepsik leci.
I jest druga seria. Ja już tą ławeczkę mogę... Nie, nie sprzątam, ale mogę ją sobie przestawić, bo kolejne dwie serie będę robił w oparciu o kolano, o udo ręki. Już nie o ławeczkę. Tam będzie mi bardziej jeszcze wygodniej skręcić nadgarstek, żeby dobrze, lepiej dopiąć bicepsa. A może teraz zrobimy z innej perspektywy, z innej strony ujęcia, jeśli chodzi o te kółeczko i o tego bicepsika. Także przerzucimy telefon tutaj na sam dół. Może tu będzie lepiej Wam widoczne, jak ja to wykonuję. Oczywiście ja jak sobie jadę, to też do przodu się wyciągam i robię też jedno wyjście na lekko na lewo, jedno wyjście lekko na prawo. Być może Wam się uda wyłapać to z tego filmu. Zobaczymy.
Druga seria kółeczka skończona. Teraz znowu na tricepsik, yy, na bicepsik. O, koncentracja ucieka. Już muszę przyznać, że jestem zmęczony trochę, dlatego nieraz mylą się słowa. Także teraz w oparciu o udo, kolano, jak komu wygodnie, żeby ten zakres ruchu był dobry. Będę robił znowu po dziesięć powtórzeń czy dwanaście. dwanaście powtórzeń. Także zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Czy będzie siła? Tak, zakres jest dziesięć dwanaście powtórzeń. Także ja oczywiście dążę do maksimum, jeżeli jest możliwe. Zobaczymy, czy będzie siła, czy będzie pompa, jak to mówi Jerzy. Pozdrawiam Jerzego. O, ciężko. Pracują mięśnie. Lekko nie ma.
Trzecia seria wykonana z maksymalną ilością powtórzeń. Także pasuje. Teraz zrobię trzecią serię kółeczka, czwartą serię uginania przedramienia z hantlem i kończymy ten materiał. I trening A będzie zakończony. Także bez dłuższych przerw przechodzę do ostatniej serii kółeczka. dwanaście szesnaście powtórzeń. Zobaczymy, ile razy dam radę. Ostatni raz. szesnaście razy się udało. Super. Jestem mega zadowolony. Mam nadzieję, że jeżeli nie będę robił żadnych cięć, nie będę wycinał tego wszystkiego, jak muszę przestawić kamerę, to mam nadzieję, że mi to wybaczycie i że i tak te materiały będą dla Was wartościowe, dlatego czekam na Wasze opinie w komentarzach. Robię ostatnią serię uginania przedramienia z hantlem i kończymy ten materiał. I pora na odpoczynek. Teraz będę sobie suplementował kreatynę tylko po treningu. Oczywiście jakiś posiłek, żeby tam było dwadzieścia trzydzieści do czterdziestu gram białka, nawet do pięćdziesięciu gram białka. I zdrowe węglowodany, jakieś warzywa, jakiś owoc.
I taki posiłek jest najlepszy właśnie po treningu. Nie musimy pić białka, dostarczać białka, nie wiem, dziesięć minut po treningu, pół godziny do godziny czasu. Że do dwóch godzin, jeżeli sobie zjemy taki zdrowy, zróżnicowany posiłek zawierający wszystkie makroskładniki, to będzie to najlepsza właśnie forma jakby dostarczenia energii naszemu organizmowi. Nie warto się stresować, denerwować, przejmować tym, że zaraz po treningu trzeba coś zjeść. Nie musi być. Jeżeli jesteśmy głodni po treningu, to już możemy sobie zjeść owoca, tak? Możemy sobie zjeść jakiś serek, ser wysokobiałkowy, ogólnie sery typu skyr, typu jakieś, nie wiem, drobno mielone twarogi są wysokobiałkowe, także taki ser, czy to naturalny smak, czy o jakimś smaku, to warto sobie wziąć po treningu, zjeść i już mamy dobrą porcję białka dostarczoną i też nawet węglowodanów, niekoniecznie tłuszczów, ale już też węglowodanów.
When body's bleeding, when your heart's bleeding, and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you were no one, and I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I
I koniec. Po dwanaście na rękę. Zrobione, nawet nie było za ciężko. Zastanawiam się, czy nie dorzucić w następnym treningu znowu kilograma i będzie to już piętnaście kilo na rękę. Zobaczymy, chyba tak zrobię. Dlatego warto wiedzieć, jak progresować, jak dokładać obciążenie, jak się cieszyć z ilości powtórzeń w danych seriach, bo tu też jest z jakiej strony progres, yy, jaki robimy podczas właśnie treningów siłowych.
I jak to przeważnie bywa na koniec mojego filmu, bardzo Ci dziękuję za to, że oglądałeś, oglądałaś do końca. Bardzo się cieszę, że jesteście tu na tym kanale, że komentujecie moje filmy, oceniacie moje filmy. Zarówno ocena pozytywna, jak i negatywna jest dla mnie ważna, aczkolwiek ta negatywna nie jest też yy, dobra, ale ja mam świadomość, że zawsze gdzieś jest coś do poprawienia i nie każdego będę w stanie motywować i nie każdy mnie pozytywnie odbierze. Dlatego trzeba się z tym tak jakby pogodzić, mieć taką świadomość. No i cóż, dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Proszę, zostawcie jakiś komentarz, czy też pytanie w komentarzu. Chętnie na nie odpowiem. Oglądajcie inne moje filmy, udostępniajcie moje filmy. Teraz jeszcze możecie zasubskrybować mój kanał, jeżeli nie subskrybujecie, a myślę, że w tym momencie jest to najlepsza jakby yy, rozsądna decyzja do podjęcia, czy po oglądnięciu tego filmu, czy mój kanał zasługuje na subskrypcję z Twojej strony. Nie zapomnij o dzwoneczku, żebyś dostał powiadomienie od YouTube'a z każdym nowym moim filmem, czy też rozpoczętym moim live'em, które to live'y robię pod kątem odżywiania, od tej strefy dietetycznej, jak i pod kątem właśnie też z tych treningów siłowych. I udostępniajcie moje filmy, niech coraz więcej ludzi dowiaduje się o moim kanale, niech czerpią z niego motywację, niech czerpią z niego wiedzę. Mam nadzieję, że zgromadzę tu fajną publiczność, fajnych ludzi, że będzie nam się miło rozmawiało, miło wymieniało zdaniami, swoimi słowami, swoimi spostrzeżeniami. Także liczę na Waszą kulturę, szczególnie na moim kanale. I to tyle z mojej strony. Czekam na opinię, czy ta seria była pozytywna, czy też nie. Jeżeli tak, to ben, zrobię drugą serię z treningu B i później kolejną serię z treningu C. Także jeżeli będziecie chcieli, to ja taką serię zrobię. Czekam na Wasze informacje, na Wasze tak jakby nawet prośby w tym kierunku, na Wasze stwierdzenia, że to fajne były treningi, pomocne dla Was, te materiały szczególnie, i żebym zrobił z tych dwóch kolejnych jednostek kolejne materiały. Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się w następnym materiale. Do następnego. Pozdrawiam. A, zapomniałem, bo sylwetka na koniec filmu, nie? Zrobimy z takiego ujęcia. Kto już uciekł, kto już uciekł, ten ma pecha.
Ten ma pecha, motywacji nie nabierze. Szczególnie góra. Tak, tłuszcz jeszcze jest i powinien być też ten tłuszcz, bo nasz organizm potrzebuje rezerwy tłuszczu, żeby być zdrowym. Ja nie chcę na żadnych scenach występować, także ja tłuszczyk chcę mieć. Bardziej lubię trenować siłowo. Wiem, że to jest dla mojego zdrowia, a już ta sylwetka jest takim efektem ubocznym. I żadnych też, jak się mówi, celów rozmiarowych, czy to ile tu w klacie, w bicepsie, czy coś. Nie mam żadnych celów siłowych, na klatę ile wycisnę nie mam. Także zdrowe, rozsądne podejście do tego przede wszystkim, żeby zadbać o zdrowie swojego ciała, jak najdłużej być zdrowym i żeby te zdrowie sobie nie zniszczyć. Także trzeba też mądrze trenować, wiedzieć co robić i jak trenować. To chcę Wam przekazać na swoim kanale też szczególnie takie rozsądne podejście na luzie do tego wszystkiego. Także jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym materiale. Teraz już pozdrawiam i uciekam. Cześć!